Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pierwsza niedziela Adwentu roku Pańskiego dwa tysiące dwudziestego piątego. Rozpoczynamy nowy rok liturgiczny i w tym roku, w tej niedzieli, czytamy fragment z Ewangelii Świętego Mateusza, w którym Chrystus mówi o Jego rychłym nadejściu i porównuje je z czasem przed potopem. Mówiąc tak, jak było za dni Noego, kiedy ludzie jedli, pili, żenili się i za mąż wychodzili. Natomiast do momentu, w którym Noe wszedł do arki i wtedy niestety wszyscy zginęli. Dlaczego Chrystus o tym mówi? Dlatego, że wraz z Jego powtórnym przyjściem, na które oczekujemy, powiązany jest również sąd, zmartwychwstanie ciała i ocena postępowania życia tych wszystkich, którzy żyli na ziemi od stworzenia świata aż właśnie do końca czasów, kiedy Chrystus powróci. Powiązane to jest niewątpliwie będzie z sądem, sądem ostatecznym nad życiem każdego z nas. Dalej Chrystus zachęca do tego, ażeby czuwać, ponieważ nie wiemy, kiedy nadejdzie Dzień Pański, Dzień Jezusa Chrystusa, dzień Jego paruzji, czyli przyjścia, objawienia się obecności jako Chrystus zmartwychwstały, który dopełnia dzieła swojego zbawienia poprzez swoje powtórne przyjście. Czuwanie, właśnie ten okres Adwentu, cztery tygodnie przed świętem Bożego Narodzenia, z jednej strony jest czuwaniem na, na uroczystość Bożego Narodzenia. Każda uroczystość jest uaktualnieniem i uobecnieniem obec narodzin Chrystusa w Betlejem w naszych czasach. Ale z drugiej strony właśnie tak, jak mówi dzisiejsza Ewangelia, okres Adwentu jest czasem przygotowania do powtórnego przyjścia Pana. Powtórne przyjście Pana więc powiązane jest z naszą niewiedzą, kiedy przyjdzie, tak jak było przed, w czasie, przed potopem, w czasie dni Noego, nikt nie znał dnia ani godziny nadejścia potopu. Tak podobnie my nie znamy dnia ani godziny nadejścia potopu, ale Chrystus właśnie z tego powodu zachęca do czuwania, do prostowania ścieżek własnego życia, do wyrzucenia z naszych umysłów i serc złych myśli i złych pragnień. O to módlmy się przez cały czas Adwentu. Szczęść Boże.